Witam serdecznie wszystkich, którzy oglądają mój kanał. Zapraszam też do subskrypcji. Drodzy, to jest rójka, druga rójka. Była bardzo słaba. Dodałem z innej rójki parę, no dwie ramki z czerwiem. Zabiły matkę i zaczęły ciągnąć mateczniki. Ale nie chciałem z tamtego roju już tych mateczników. Dlatego je zniszczyłem, bo nie chcę tej pszczoły, bo nie znam tej pszczoły. Chcę mieć swoje albo już takie, które ja chcę. Dlatego połączyłem do tego ula odkład. Odkład, w którym też matka pewnie ją zlikwidowały, bo nie zauważyłem jej, a zaczęły ciągnąć mateczniki. I poddałem ramkę z Elgona z czerwiem odkrytym. No i zacznę od tej ramki, która została podłożona. Jak ją traktują, ale jest obsadzona cała. Jeden matecznik widzę. Muszę zobaczyć do środka, ale tak, jest. Czyli nie jest pusty. Jeszcze raz będę chciał podłożyć tutaj drugą ramkę z czerwiem otwartym. Za chwileczkę będę szukał i dlatego zrobię tutaj miejsce. Większość pszczół młodych będzie się zbierało w tym miejscu, bo tu już jest ramka z czerwiem otwartym. I tutaj będę starał się jeszcze jedną dołożyć od tej pszczoły, którą chcę tutaj, żeby się przyjęła. Czyli ramkę z czerwiem otwartym, żeby sobie pociągnęły matecznik. No i zobaczę, jakie efekty. Jak nie będzie efektów, to poddam matkę unasienioną. Wszystko będzie w takim samym czasie. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie, do następnego razu.